Od dawna narzekałem, że na rynku muzycznym nie pojawił się żaden album, który by mnie, jak to zwykłem mawiać, wyciągnął z kapci. I oto jest Danny Elfman, Big Mess. Czołóweczka i jedziemy z tym albumem. Kiedy pojawił się najnowszy album Danny'ego Elfmana, podszedłem do niego z lekką rezerwą. Obawiałem się, że jest to kolejny album z muzyką filmową, a za tą nie do końca przepadam. Ale pomyślałem sobie, ach, zaintrygowany yy, okładką, pomyślałem sobie, posłucham tego materiału. I nagle okazuje się, że jest to coś zupełnie innego i coś zupełnie zaskakującego. Wciągnął mnie ten album bez reszty. Rzeczywiście w ciągu pierwszych yy, paru dni od ukazania się albumu przesłuchałem go naprawdę kilkanaście razy. Rzecz kompletnie niesamowita. Danny Elfman, znany nam kompozytor muzyki filmowej, ma jednak korzenie, korzenie rockowe, korzenie new wave'owe. Wcześniej był on liderem zespołu o <laughs> pięknej nazwie Oingo Boingo. Później odszedł od, od grania, grania rockowego, zajął się muzyką filmową. Na swoim koncie ma naprawdę ogrom filmów. Myślę, że gdzieś tutaj wam się wyświetla, co ten facet po drodze zrobił. Po trzydziestu siedmiu latach, to jest dopiero powrót, nie tak jak Liquid Tension Experiment po dwudziestu paru, ale po trzydziestu siedmiu latach facet postanowił nagrać coś od siebie. Rzeczywiście przyduszony atmosferą e, świata politycznego naszych czasów, przyduszony oczywiście pandemią COVID, postanowił wykrzyczeć, wyśpiewać to, co mu na sercu leży. No rzeczywiście, może warstwa tekstowa nie do końca mi e, odpowiada. Nie lubię niestety, kurczę, C N N-u w tekstach piosenek. No po prostu nie lubię. Słucham muzyki po to, aby oderwać się od świata, który mnie otacza. Uciec od tego szaleństwa, które jest wokół nas i odpłynąć zupełnie. Ale pomińmy warstwę tekstową. Muzycznie jest to album kompletnie fenomenalny. Został wydany na, w wersji dwupłytowej na dwóch winylach. Są dwie zupełnie różne płyty. Jeden z nielicznych albumów, w których drugi album nie jest jakby dokończeniem pierwszej części, ale odrębną wartością. Kiedy słucha się albumu Danny'ego Elf-, Elfmana, ma się wrażenie, że jest on przesiąknięty, um, przesiąknięty klimatem Tima Burtona, ale to chyba nie tak, to chyba działa w odwrotną stronę. To właśnie Tim Burton przesiąknięty jest atmosferą Danny'ego Elfmana, bo to on stwarzał e, cały ambient dźwiękowy do wielu filmów Burtona. Burtona i, i nie tylko, bo rzeczywiście konto e, kompozytorskie ma bardzo, bardzo, bardzo wypełnione przeróżnymi, wspaniałymi produkcjami telewizyjnymi i filmowymi. Tu Danny Elfman postanowił nagrać coś od siebie.
E, album przedziwny. E, album przedziwny i ten... To jest ten typ, to, to jest ten typ muzyki, który lubię najbardziej. Album mieszający style, album wychodzący poza e, pewne, pewne ramy. E, album w dużym stopniu industrialny. Wyobraźcie sobie industrialny album oparty o orkiestrację, o piękne chóry, e, smyczki. Oczywiście wszystko dozowane bardzo, bardzo, bardzo świadomie. Nie ma tu przesady. Ja już w jednym z vlogów mówiłem, dość niechętnie zwracam się w kierunku płyt, które hmm, e, są e, pomieszaniem muzyki rockowej z e, orkiestracją. Wspominam tutaj chociażby, chociażby ten niesławny, sorry fanów Metalliki, niesławny album, a później jego kontynuację S M. E, aczkolwiek, tak jak mówiłem w jednym z poprzednich vlogów, e, świetnie sobie poradził z wersjami orkiestrowymi Moby na swoim ostatnim albumie. Też polecam. A tu, proszę Państwa, album industrialny i orkiestrowy. Smyki nadają rytmy, smyki, smyki nadają tempo, chóry dodają do tego niesamowite, jakby yy, przedziwne, przedziwne lupy. Wszystko dozowane naprawdę z yy, olbrzymią yy, precyzją. Um, nad albumem unosi się klimat. Jeśli lubicie, jeśli lubicie Outside Davida Bowiego, to y, warto sięgnąć po ten album. Jeśli lubicie y, Davida Byrne'a, y, jego solowe dokonania, a może, a może nawet i wcześniejsze Talking Heads, y, też sięgnijcie po nowy album y, Elfmana. Y, jeśli chodzi o utwory, hmm, jeśli chodzi o utwory, zwrócił moją uwagę, znowu zerkam na moją karteczkę tutaj ukrytą, bo rzeczywiście trudno spamiętać te, te wszystkie tytuły. Just a Human, <laughs> kurczę, to jest po prostu David Townsend. Ściana dźwięku znana z płyt Davida Townsenda. Get Over It, jeden z w sumie paru kawałków, które można by powiedzieć przesiąknięte są nutą, klimatem musicalu. Jest w tym coś musicalowego, rzeczywiście. Everybody Loves You, hmm, psychodeliczny, psychodeliczny, odjechany utwór, e, chyba, chyba najbardziej rzeczywiście, że się tak wyrażę, e, bowiowy w stylu Davida Bowiego. E, co ciekawe, na płytę mm, do, do, do grona muzyków Danny Elfman zaprosił dwóch byłych muzyków Nine Inch Nails i to też, i to też słychać na tej płycie, a jak pewnie wiecie, Nine Inch Nails uwielbiam i, i szanuję dokonania Trenta Reznora. Tu akurat nie Trent Reznor, ale te elementy znane z płyt, znane z płyt um, Nine Inch Nails możecie, możecie odnaleźć. Chociażby, nie wiem, w kawałku um, e, In Time, że tak, że tak zarzucę, ale to jest to spokojne Nine Inch Nails, to, które lubi, lubimy i znamy e, na przykład z albumu dwupłytowego Ghost e, jeden cztery.
Um, cóż jeszcze, cóż jeszcze, najnowy kawałek e, Dance with the Lemurs, oczywiście też Najni tam e, pobrzmiewają. E, Pyszotka, pyszotka, pyszotka. Rzeczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, album dzielący, podzielony na dwie części, na dwie płyty. E, Ta pierwsza jest może bardziej orkiestrowa, może bardziej industrialna w ten przewrotny, elfmanowski mm, sposób. Ech. Nie, to naprawdę trzeba usłyszeć. Industrial orkiestrowy mm, z Towarzyszeniem Muzyków e, Rockowych to jest naprawdę coś, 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 coś przepysznego. E, Drugi album, odnoszę wrażenie, druga, druga płyta jest bardziej, bardziej spokojna. E, Już początkowy utwór witający nas na drugiej płycie, czyli utwór Happy, hmm, jakby ze ścieżki dźwiękowej filmu mm, Rodzina Addamsów. Jest w tym coś, coś właśnie takiego, coś, co w stronę Burtona bardzo, bardzo nas, nas popycha. We Belong, kończący, kończący pierwszą płytę. Spokojna ballada. Ach, nawet mógłbym ją porównać tutaj z balladami w stylu hmm, Hurt Nine'ów, ale może jednak bardziej w stronę coveru Joe, Johnny'ego Casha. Tak, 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 bo rzeczywiście też wokal, wokal, hmm, oględnie mówiąc dojrzały wokal Danny'ego Elfmana, muzyka już jednak zaawansowanego, że się tak wyrażę, w PESEL-u, brzmi, brzmi ciekawie, brzmi, brzmi interesująco. No cóż, album przedziwny, album zaskakujący, moim zdaniem, a jeszcze wiele miesięcy przed nami do końca roku, ale moim zdaniem jest to chyba album, który już załapuje się według mnie w moim e, małym, prywatnym, subiektywnym e, top dwadzieścia obecnego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To już jest chyba e, pierwsza trójka. Nie wiem, czy pojawi się jeszcze po drodze coś, co, co będzie w stanie wypchnąć ten album poza, e, poza, <laughs> poza podium, poza pierwszą, pierwszą trójkę. Cóż jeszcze, cóż, cóż, cóż jeszcze, cóż jeszcze, cóż jeszcze, cóż jeszcze. E, no tak zerkam na swoje notateczki, które tutaj szybko poczyniłem, słuchając po raz kolejny albumu, ale, ale myślę, że nie będę się powtarzał. <laughs> No, nawet elementy hip-hopowe, nawet elementy hip-hopowe tutaj się pojawiają, ale to musicie je sami znaleźć, nie będę podawał tytułu utworu. To powiem tylko, że, że znajdziecie je na drugim albumie, na drugiej płycie tego dwupłytowego wydawnictwa. Rzecz przepiękna, przedziwna, e, intrygująca.
No jeśli lubicie się miziać w klimatach medialnych i amerykańsko-trumpowych, bidenowych, oczywiście covidowych, no to znajdziecie na tym albumie jeszcze więcej rzeczy, które Wam się spodobają. Ja, tak jak powiedziałem, oddzielam muzykę od tak zwanych stacji informacyjnych. Tutaj skupiłem się tylko na muzyce. Naprawdę, coś dla fanów dobrej, dobrze zagranej, dobrze skomponowanej, świetnie skomponowanej muzyki. David Bowie pływa tu między nutami. David Byrne, David Townsend, Devin Townsend, przepraszam. Polecam. Jeśli Wam się spodobał ten mój vlog, ta krótka recenzja albumu Danny'ego Elfmana pod tytułem Big Mess, zalajkujcie filmik, dajcie łapkę pod filmem lub zasubskrybujcie mój kanał, sprawi mi to wiele radości. Super, że takie albumy się ukazują. Do zobaczenia przy okazji następnych. Cześć, pozdrawia Was Dźwiękoholik.